Szachmat. Siema widzowie, w tym filmie będziemy grać w Bedwars. No może zacznijmy po prostu. Więc sobie startujemy, chronimy beda. I zepsułem. Niszczymy. Co jest? Los. Dobra, zaraz lecimy tam do niego. Dobra, chyba nie, lecimy do niebieskiego. Aha. Dobrze, wracając. Może jednak zostaniemy jeszcze tutaj chwileczkę. Dobra, to bierzemy. A jeszcze kupujemy wyrzutnie. Dobudowujemy się troszeczkę. Niszczymy łóżko. Umarłem. Mam 5 diaksów, więc kupujemy ostrość. O nie! Aha. Okej, niszczy moje łóżko. I zginąłem, widzowie, niestety. No to kolejna runda. Możecie zostawić lajka i suba, jak chcecie. Dobra, najpierw sobie obudowujemy łóżko. Najpierw patrzymy sobie, jaka odległość jest pomiędzy. Mamy mapę pingwiny. Czy tutaj jest obok? Tak, jest obok jakiś gość, więc od razu tam po prostu lecimy i go zabijamy. Tyle wystarczy. Stop! Widzowie, mam dla was teleturniej pod tytułem Zgadnijcie, co się za chwilę stanie. Wszystkie odpowiedzi dajcie w komentarzu. Więc pierwsze pytanie to będzie, czy dam radę doskoczyć z tego firebola? A. Tak. B. Nie. C. Kanapka. Zdecydujcie i napiszcie w komentarzu. Teraz wam dam 5 sekund na zastanowienie. Czas minął, więc odpowiedź brzmi... W sumie tak naprawdę sami zobaczycie. Zobaczcie.
Dobra. Dobra, przynajmniej łóżko białego zostało zniszczone. Po co tam iść do niego? Ale mogę iść do, widzowie, tam do niego. Tylko potrzebuję trochę tak naprawdę. Potrzebuję tego. O, i tego. Tego potrzebuję tylko. Okej. O, i teraz wystarczy, że idę. Tam muszę iść po niego. Ktoś idzie do mnie tutaj. Tylko on nie wie, że ja wiem. Kurde. No i umarłem, widzowie. Ale spokojnie, zaraz na to się poradzę. A, ale ucieka. On nie umie walczyć do końca, tylko umie uciekać tylko. No nic, no to jak mi przykro. A to wiesz, co ci zrobię? A nie, nie, nie. A ja tu sobie zostanę. O, i lag serwera. Dobra, fajnie. Dzięki, lag serwera. Dzięki za pomoc. Jeżeli spadnę teraz, to przegrywam całą grę. Więc proszę, nie spadnij, orzech. Bo ja chętnie bym przeżył to. No i umarłem.
No widzowie, chciałem wam nagrać jeszcze jedną grę, ale ona była tak nudna, że chyba nie byście nie chcieli, jak siedzę cały czas w bazie i nic nie robię. Więc możemy to pominąć i skończyć filmik.
Więc to by było na tyle. Możecie zostawić lajka i suba. I no. A i zapraszam was na mojego Discorda, gdzie jestem aktywny. Ale nikt nie jest aktywny na tym serwerze, więc proszę, napiszcie chociaż cokolwiek. Link jest w opisie i ogarnąłem, jak zrobić, żeby link cały czas był dobry. Po prostu ustawiałem go na 7 dni, a tak naprawdę trzeba było na, że nie wygaśnia i tyle. Więc możecie dołączyć i jeżeli chcecie ze mną zagrać, no to na tym serwerze ja też gram. No, więc w sumie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. I ostatnie moje słowa to pa pa!